Bardzo dziękuję wszystkim, którzy tak licznie przybyli dzisiaj na to święto, święto Bożego Miłosierdzia. Sprowadził nas tutaj Ojciec Święty Jan Paweł II, który tutaj przybywał. Przyprowadziła nas i zaprosiła siostra Faustyna, abyśmy wzięli tę iskrę Bożego Miłosierdzia i z nią szli przez świat. Bądźmy jak święta Faustyna, jak święty Jan Paweł II, apostołami Bożego Miłosierdzia.
Następnie młodzież po zakończeniu tej mszy świętej będzie rozdawać gałązki oliwne. Te gałązki oliwne zostały poświęcone przez papieża Franciszka. Są znakiem pokoju, jaki młodzież chce zanieść do całego świata.
Wszechmogący Boże, pobłogosław ten nowy dzwon i spraw, niech młodzież, która usłyszy głos tego dzwonu, wznosi serca do Ciebie, gotowa do radości i udziału w troskach braci. Niech spieszą do Kościoła, doświadczają w nim obecności Chrystusa, słuchają Twojego słowa i do Ciebie zanoszą swoje błagania. Zapraszamy. Zapraszamy jeszcze raz, zaprosiłem młodzież, zapraszam wszystkich, przynajmniej na ostatnią Mszę Świętą, na Porach Miłosierdzia, Campus Misericordiae. Czekamy na Was. Pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.